Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, to pomaga rozwijać cały kanał. I dziękuję serdecznie każdemu, kto o tym pamięta. No nie ma dzisiaj nudy, są kupony na grupie, są kupony podsyłane na fanpage'a, można coś tutaj stworzyć. Trzy, kupio- trzy kupony od debiutantów. Zanim do tego przejdziemy, oczywiście jeżeli ktoś by chciał, to śmiało sobie przewijajcie. Tu macie magiczny suwak, możecie od razu przewinąć do kuponów. Ja powiem o promocji bez ryzyka przegranej, bo to jest aktualne. Można zagrać kupon, jeżeli nie wejdzie, Betclic zwraca wam kasę. Odpalimy konkurs i przejdziemy na spokojnie, na spokojnie do kuponów. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego e, Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli nie wejdzie, dwieście złotych do was wraca we freebecie do jednokrotnego obrotu, czyli musicie za to zagrać raz po kursie dwa czternaście na całym kuponie. To, to nie jest jakaś wielka filozofia e, i jakby tyle. Promocja fajna, nie musicie oczywiście grać za dwieście dwadzieścia osiem złotych, nie musicie oczywiście grać takiego kuponu, bo wy możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie. Możecie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, jak wam się podoba. Po prostu jeżeli kupon nie wejdzie, wraca do was kasa we freebecie minus podatek. Jak na polskie warunki całkiem fajna, powitalna promocja. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta w Betclicu to minuta i można tworzyć choćby coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście konkurs dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Elwą a Tulewikiem. Dopisujecie swój login gracza z Betclica. E, typujemy do osiemnastej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. To jest oczywiście piłka nożna Liga Estońska, także serdecznie zapraszam. E, no i teraz możemy przejść, e, no zaproszę was jeszcze do naszej grupy, ponad sto tysięcy ludzi na Facebooku, zapraszam do, na Instagrama, tam często dodatkowe kupony, których tutaj nie ma, linki w opisie pod tym filmem. E, serdecznie zapraszam. I teraz możemy przejść do kolejnego materiału, tak naprawdę tworzonego przy współpracy z Betcliciem i teraz meritum, czyli kupony na dzisiaj. Słuchajcie, mamy fajny przekrój, bo jest piłka nożna i gdzieś tam piłka pomieszana ze sportem, jest, yy, przepraszam, koszykówka ze sportem i są overki półtora gola, więc zaczynamy od kuponu Krzysztofa. E, tutaj pięć stówek ładowane w Islandię, po prostu w Islandię zwycięstwo Breidjabiku z Akureyri i to jest, jak sobie zerkniecie gdzieś tam na tabelę, bo zawsze też sobie rzucę okiem, co tam gracie. No lider gra z zespołem, który jest na czwartym miejscu, po dziewięciu kolejkach e, dzieli ich siedem punktów e, i faktycznie Breidablik mocna ekipa, dwadzieścia siedem strzelonych goli w dziewięciu kolejkach, dla porównania e, Akureyri czternaście, czyli naprawdę dużo mniej. Ta ofensywa funkcjonuje tutaj chyba tak jak powinna. jedenaście straconych Breidablik, e, goście w lepszej dyspozycji defensywnej, bo osiem straconych tylko. No Krzysztof nam tutaj proponuje czyste zwycięstwo, po prostu czyste zwycięstwo gospodarza, mimo wszystko faworyta. No i, i na pewno faworyta, bo tutaj zgodnie z kursami oczywiście gospodarz Breidablik tym faworytem jest. Do tego jest overek dwóch i pół goli w meczu w meczu Fram i, i Westmana, tutaj over dwóch i pół goli, tak jak widzicie. No Westman to jest ekipa, która zajmuje dwunastą lokatę, ostatnią w lidze, dziewięć meczów, sześć oczek tylko, sześć punktów uzbieranych, trzy remisy, trzy oczka uzbierane, bo trzy remisy, sześć porażek, sześć siedemnaście w golach. Fram to jest ekipa, która swoje mecze ma bardzo overowe, bo po dziewięciu kolejkach szesnaście goli strzelonych, dwadzieścia trzy stracone, więc tutaj ostatnio też ktoś grał, kilka dni temu, kilka dni wstecz był overek dwóch i pół goli grany w meczu Akureyri z Framem, było dwa do dwóch. Pamiętam, że to komuś tutaj na kanale zamykało zamykało kupon, więc tutaj podobna propozycja, znaczy jedna z tych drużyn, co na poprzednim kuponie, kilka dni wstecz, no po prostu jest ładowane pod to, że, że Fram, który robi overowe mecze, bo słuchajcie ich ostatnie wyniki. dwa dwa, trzy dwa, trzy dwa, cztery trzy, dwa jeden, cztery jeden, no wygląda to dosyć dobrze. Tutaj głównie na nich liczy Krzysztof, troszkę powyżej podwojenia, za pięć stów ładowane, więc mocno, mocno trzymamy kciuki, żeby w tej niszy coś tutaj fajnie siadło. Dalej mamy kupon od Norberta i tutaj słuchajcie, mamy koszykówkę połączoną z C S M. Mamy finał rozgrywek francuskich, Monaco z Lyonem gra, w serii jest jeden do jednego i mamy zakład na to, że Monaco, gospodarz, który jest faworytem zdaniem bukmacherów, rzuci minimum siedemdziesiąt dziewięć oczek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pięć ostatnich bezpośrednich meczów, to ten over rzucali bez problemu. W poprzednim meczu, czyli drugim finałowym, rzucili, e, rzucili undera, bo rzucili tylko pięćdziesiąt cztery punkty. No tutaj Lyon zagrał bardzo dobrze w defensywie, ten mecz się zakończył w ogóle wynikiem dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery, więc może to był taki wyjątek od reguły, bo tak jak mówię, na pięć ostatnich meczów cztery razy ten over pokrywali, ten raz zdarzył się właśnie w poprzednim meczu finałowym, teraz grają u siebie, są teoretycznie mocniejsi, są faworytem. Tutaj mamy propozycję od Norberta, że ten overek punktowy drużyny wpadnie, bo to Monaco ma rzucić minimum siedemdziesiąt dziewięć punktów, do tego jest doklejone zwycięstwo Anonimo po prostu w S E A, to jest oczywiście C S-ik, nasza polska ekipa, tak trzeba powiedzieć, grają z, z Into the Breach. No i tutaj mamy z tego fajnego dubelka też, nieco powyżej podwojenia, tylko ta stawka już jest tutaj mocniejsza, bo to jest tysiak ładowany od Norberta, więc ja trzymam kciuki, żeby taka koszykarsko-C S-owa mieszanka wyszła tutaj na dobre, żeby coś się udało. No i żeby po prostu to siadło, no nie będę tutaj ściemniał, niech to siada i wszyscy będziemy zadowoleni. Mamy jeszcze kupon na overki półtora i to jest coś, co wszyscy bardzo lubią i tego jest ostatnio bardzo dużo, tym bardziej jak takie niszowe ligi grają, to tego łapiecie sporo, sporo tego podsyłacie. Jest kupon od Jana, słuchajcie, mamy urugwajsko-argentyński kupon, który zaczyna się od, e, od meczu e, Brown z, z Belgrano. No tutaj overek półtora, po prostu ciężko cokolwiek wywnioskować, no dziewiętnaście, dziewiętnaście kolejek za nami, dwadzieścia sześć osiemnaście w golach mają gospodarze. Jeżeli chodzi o gości, to jest osiemnaście dziewiętnaście, zdecydowanie go-, gorsze tutaj cyferki. No, średnio robią, średnio robią, ale zdecydowanie gorsze cyferki, cyferki niż gospodarze. I tutaj po prostu ja liczę na to, że Brown strzeli minimum dwa gole, bo ta defensywa jest faktycznie zdecydowanie lepsza. No mamy propozycję na overka półtora. Tutaj za bardzo przy tych overkach półtora nie ma co gadać, nie? No, no wszyscy doskonale wiemy, że to, to jest dosyć niska linia, jeżeli chodzi o gole. Te kursy, które są na kuponie, też są fajnie wyszukane, bo to nie są najniższe kursy. Można znaleźć kursy jeden dwadzieścia pięć, jeden dwadzieścia osiem na overka półtora. Tu są trzy fajne skle-, sklepane w trebla. Dalej mamy ten Urugwaj. Urugwaj to jest e, mecz Cerro Largo z, z Plazą Kolonią. No i tutaj to jest właśnie, tu jest ciężko cokolwiek wnioskować, bo to jest tak naprawdę druga kolejka w tej pierwszej lidze. Po pierwszym meczu C-, Cerro Largo jeden do jednego w pierwszym spotkaniu, yy, Kolonia zero do zera, no także tutaj to jest turbo ciężkie w ogóle do oszacowania, czy to jest dobre. Ostatnie bezpośrednie mecze, chociaż napawają lekkim optymizmem, bo to było pięć do zera, jeden do zera, jeden do jednego, trzy do jednego, nie, trzy do zera, więc no, te, to, ale to też nie ma co tak daleko patrzeć w, wstecz, bo to, to, to tak naprawdę nie jest żaden, żaden wyznacznik. Tutaj w ogóle ciężko się odnieść, jest propozycja od Jana, że tutaj ten overek wpadnie i, i kupon będzie zamykało Independiente z, z Estudiantes po północy, bo o drugiej trzydzieści dokładnie, to jest też Argentyna, Liga Profesjonal. No i tutaj to wygląda sytuacja tak, że Estudiantes trzy, trzy kolejki, cztery do dwóch w golach, czyli średnio jest robione. Independiente trzy kolejki, trzy do trzech w golach, średnio jest robione, ale też ciężko cokolwiek wywnioskować. No wybraliśmy ten kupon, bo fajnie jest zagrana stawka pod dodatkowy podatek, że ten dodatkowy podatek nie jest przekroczony i to jest zawsze mądre zagranie, które trzeba pochwalić. Jeżeli ktoś gra sobie za większe stawki, czy tam dłuższe kupony za mniejsze stawki, to warto to robić zawsze tak, żeby nie przekroczyło dwa dwa osiem zero P L N-u, bo wtedy dodatkowy podatek wjeżdża przy ewentualnie wygranym kuponie, kuponie, no a po cholerę to oddawać. Więc coś takiego na dzisiaj, słuchajcie, nie będzie to całkowicie nudny poniedziałek, chociaż ta oferta jest naprawdę uboga dzisiaj. W każdym razie pamiętajcie, że wszystko może się zesrać. Żadnych pewników tutaj nigdy nie było, nie ma, nie będzie na kanale. Jeżeli ktoś uważa, że tu przyjdzie, walnie kupon i będzie zarobiony do końca życia, absolutnie nie. Tak nie ma. Jeżeli ktoś ma takie podejście, to przybijam piątkę, życzę dobrego życia i uśmiechu na twarzy, ale lepiej nie wchodzić na kanał Obstawiamy, bo tutaj nigdy tak nie będzie, a też nie chciałbym, żeby kiedykolwiek do kogoś były tutaj pretensje, bo już nie raz, nie dwa się tak zdarzało. Absolutnie żadnej pewności nie ma. Żadnej. Zerowa pewność, że coś tutaj się uda. Pamiętajcie o tym. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Słyszymy się niebawem. Pozdro, nara.